A ze mną człowiek, który był wszędzie, widział wszystko, Jakub Szymczuk, osobisty fotograf Andrzeja Dudy, dzięki któremu my tą prezydenturę mogliśmy oglądać. Kuba, twoje ulubione zdjęcie, które wykonałeś prezydentowi?
E, Tych zdjęć, które lubię, jest bardzo dużo, ale jest też, są te zdjęcia, które mają ciekawe historie. I jedno z zdjęć, których, które polubiłem, to było zdjęcie, za które pan prezydent był niezadowolony, że je opublikowałem.
To jest zawsze kwestia ocenna. Są gusta i guściki, prawda?
To było taki dosyć mocny, pompatyczny portret z Nowego Jorku, gdzie pan prezydent dumnie stoi, a w tle jest Nowy Jork. Pan prezydent generalnie nie lubił być w ten sposób pokazywany. Wolał takie cieplejsze oblicze. Natomiast jak ja to zdjęcie opublikowałem na Twitterze, to zostało bardzo pozytywnie skomentowane, między innymi przez posła Michała Szczerbę, który napisał, no prezydent w ogóle mi nie odpowiada, ale to zdjęcie jest naprawdę niezłe. Więc to pokazuje, jak różnie odbieramy fotografię i jak różne ona potrafi mieć oblicze.
No to wtedy chyba piekło zamarzło, a więcej takich historii w kulturze politycznej w T V N dwadzieścia cztery plus. Zapraszam.